Czy widzisz na przykład pomiędzy Julką a Michałem płomienne uczucie?
A tak myślisz? Czy tak myślą osoby?
Internauci?
Wiecie co, uczucie może być oparte na wielu aspektach. My w ogóle obserwujemy ciała, więc ktoś pomyśli, że jak się ludzie przytulają i do ciebie lgną, to musi za tym stać coś seksualnego. A może w tym jest tylko to, że oni się z tymi w tych ciałach zespalają, ponieważ oni muszą na siebie liczyć. Oni muszą tworzyć jedno ciało. A że za tym się uruchamia czuły dotyk. Tylko pytanie, co on uruchamia dalej w naszych głowach. Nie wiem, co oni robią tam dalej i nie będę tego wnikać. Jak jest ludziom dobrze, niech będzie im dobrze. Co ja będę wnikać?
Ja ci tutaj zacytuję jeden komentarz właśnie, że ktoś napisał: głosuję na Julkę i Michała, ponieważ chcę im dać więcej czasu w programie, żeby mogli się lepiej poznać.
Lepiej poznać. Może oni się już poznali, może jeszcze go potrzebują. Ja myślę, że głosujmy na najlepszych, a nie tylko dlatego, żeby się ludzie mogli poznać, bo wtedy to byśmy naprawdę musieli dużo osób wybierać i głosować na nich, żeby tam jakieś relacje cementować i spajać. Słuchajcie, nie o tym jest ten program. To jakiś wieczorem sobie zrobimy, a po 24.
Ale były takie pary, które się zakochiwały na naszym tutaj najsłynniejszym parkiecie.
No ale serce nie sługa i niektórzy sobie potańczą i pójdą dalej, tańczyć z kimś innym, a niektórzy zostaną i się będą bawić dalej z tą samą osobą. <laughs> Co ja mam powiedzieć?